Lesiów. Niewielka miejscowość pod Radomiem. Dojechaliśmy tu z Warszawy pociągiem w zasadzie w niecałe półtorej godziny, jakoś tak. Tu zaczynamy naszą przygodę z Puszczą Kozienicką.
Weekend szykuje się pogodny. Na dwudniowy objazd okolicy zaplanowaliśmy ogólną trasę rowerowymi szlakami wytyczonymi przez Puszczę Kozienicką. Z Lesiowa do Czarnolasu żółtym, a z powrotem czerwonym. Ich dokładny przebieg sprawdzicie na tej stronie.
Lub w naszej ulubionej aplikacji mapy.czy, mapy.cz, gdzie macie zaznaczone nie tylko przebieg szlaków rowerowych i pieszych, ale też właśnie różne wiatki, jakieś takie miejsca wypoczynku, takie jak to. I wszystkie inne miejsca przyjazne rowerzystom i turystom pieszym.
W sumie planujemy niewiele ponad 100 km. Idealnie na wiosenny rozruch przed ambitniejszymi wyprawami.
Film, który właśnie oglądacie, rozpoczyna krótką serię, którą będziemy przeplatali z innymi filmami z dalszych wojaży. Serię dotyczącą naszych najbliższych okolic, a że jesteśmy z Warszawy, no to oczywiście województwo mazowieckie. Czyli teraz Puszcza Kozienicka, a później inne też bardzo ciekawe, zielone i atrakcyjne krajobrazowo i rowerowo rejony.
Mazowsze często jest uznawane za jedno z nudniejszych województw Polski. Jest tu raczej płasko, nie ma gór i morza, to wszystko prawda, ale Mazowieckie to Dolina Wisły, Kampinoski Park Narodowy, parki krajobrazowe nad Bugiem, Liwcem czy innymi pięknymi rzekami, zamki książąt mazowieckich, ciekawe miasta i w sumie podjazdy też się znajdą. A rowerzyści to lubią.
Chyba ty.
No tak, zawsze przekorna.
W Puszczy Kozienickiej będzie przede wszystkim zielono i aktywnie.
Celowo wybraliśmy szlaki, które omijają wszystkie duże miasta w okolicy, czyli Pionki, Kozienice i Radom. Będzie maksimum przyrody, minimum miejskiego zgiełku i ruchu samochodowego. Ruszamy. Dawaj.
Mówi się, że Puszcza Kozienicka to ostatnia dzika puszcza na Mazowszu. Coś w tym jest, bo współczesne lasy chronione przez Kozienicki Park Krajobrazowy ciągną się przez ponad 30 tysięcy hektarów od Kozienic aż po Radom. Przez park przepływa kilka rzek, m.in. meandrująca Zagożdżanka, która w dalszym biegu, przecinając Kozienice, wpływa do Wisły.
Nad nią znajdują się również królewskie źródła, czyli rezerwat z bardzo ciekawą legendą. Ale o tym opowiemy za kilka chwil.
A teraz czas na chill nad tym uroczym zalewem o mniej uroczej nazwie. Ale to subiektywna opinia. Fakty są takie, że Jedlnia Letnisko to jedna z ulubionych wypoczynkowych destynacji mieszkańców Radomia. Do miasta stąd raptem 15 km. Można dojechać autem, pociągiem
lub rowerem. Jak my.
No i oczywiście również w Puszczy Kozienickiej spotkamy bobry. Zobaczcie, jak pięknie to wycięły. Nie bardzo wiem tylko, czy tutaj na czym one chcą robić tą tamę, no bo obok jest tylko droga, no ale może taki szlaban będzie, no nie wiem, zobaczymy, jak już to wytną. Przed Czarnolasem wjeżdżamy jeszcze dwa razy do lasu. No i mamy taki piaszczysty odcinek. Cóż, ciężko, trzeba czasami trochę popchać rower, ale przynajmniej nie jest za łatwo.
Mamy już trochę kilometrów za sobą. To chyba dobre miejsce, by opowiedzieć trochę o kondycji i o znaczeniu szlaku.
Słuchajcie, no jest różnie z tym. Tak naprawdę zarówno żółty szlak do Czarnolasu, jak i czerwony z Czarnolasu. Ciężko jest, żeby poruszać się po nich bez GPS-a. Po samych oznaczeniach na drzewach czy znakach, no to raczej się prędzej pogubimy, więc generalnie miejcie ze sobą GPS-a i nadzorujcie po prostu ten szlak. Jeżeli chodzi o odcinki asfaltowe, no to wiadomo, no asfalty, no to jest prosta i przyjemna sprawa. Raczej szlak prowadzi bocznymi drogami z bardzo małym natężeniem ruchu. Natomiast w lesie, no w lesie to już tak jest różnie. Albo są drogi, tak jak teraz ta, po której jedziemy, bardzo dobre, że jedzie się po ubitym, fajnym szutrze, ale też zdarzają się odcinki piaszczyste, dlatego raczej no nie na kolarce, tylko trekking lub gravel lub MTB. Można się trochę zmęczyć, ale pozytywnie, więc też te szlaki nie są takie totalnie najprostsze, mimo że jest w miarę płasko.
Dojeżdżamy do Czarnolasu, gdzie zmieniamy szlak na czerwony. A co w tym Czarnolesie? Może Muzeum Jana Kochanowskiego w XIX-wiecznym dworku? W środku znajdziemy wiele wydań dzieł poety, opracowania na temat jego życia i twórczości oraz pamiątki bezpośrednio z nim związane. Co tu dużo mówić, nas za bardzo nie porwało. Bardziej niż muzeum spodobał nam się przypałacowy park. Wiosenna, soczyście zielona przyroda to dobre miejsce na przerwę od pedałowania.
Kolejny dzień rozpoczynamy w Garbatce, czyli w przedwojennym letnisku, które czasy świetności ma już za sobą, ale wciąż zachwyca drewnianymi willami i swoim stylem przypominają nam trochę Świdermajery.
No właśnie, a coś w tym jest, no bo otwockie Świdermajery powstawały mniej więcej w tych samych czasach. I zarówno jedna miejscowość i druga miała funkcję letniskową, z tym, że Otwock jest i był miastem zawsze, a Garbatka jest wsią, więc jakby ta zabudowa jest trochę bardziej spójna.
Znów na dobre zagłębiamy się w las. Najprostszą drogą zmierzamy do Królewskich Źródeł, gdzie zostawiamy na chwilę rowery, by przejść się pieszym szlakiem.
Królewskie Źródła. Skąd ta nazwa?
Według legendy korzystał z nich podczas swoich licznych polowań w Puszczy Kozienickiej król Władysław Jagiełło, który gasił w nich swoje pragnienia.
A.
Od czasów królewskich bije z nich krystalicznie czysta woda, nadająca się do picia. Może skosztujesz?
No możemy sprawdzić w sumie.
Nie wiemy, czy akurat ten argument przyciągnie Was do Puszczy Kozienickiej, ale mamy inny. Ta oto kładka, która ciągnie się wzdłuż rozlewisk Zagożdżanki dobry kilometr.
Ptaki śpiewają, kaczuchy pływają. Naprawdę warto zejść z roweru, będąc tutaj w okolicy, przejść się drewnianą kładką. Kilometr, można niecały, i tutaj kładką wzdłuż Zagożdżanki się przejść i podpoczywać.
Praktyczne info. Na kładkę nad Królewskimi Źródłami nie możemy wjechać rowerem, więc zostawiamy je najlepiej właśnie tutaj na moście. No i powiem szczerze, że jeżeli na przykład jesteśmy w 2-3 osoby, no to fajnie, żeby ktoś tych rowerków przypilnował, a reszta po prostu idzie sobie na spacer, no bo kładka jest dość długa. A tuż obok szlaku jest taka polana wypoczynkowa. W taki dzień jak dzisiaj, kiedy jest ciepło, naprawdę można spotkać tutaj sporo osób, no i ja się nie dziwię, no bo jest gdzie usiąść, jest gdzie zrobić ognisko, jest w ogóle taka możliwość. W ogóle w tym momencie chciałem wam wspomnieć o programie Zanocuj w lesie, czyli o możliwości legalnego spania w namiocie na dziko, na wyznaczonych obszarach leśnych. W poprzednim filmie na blogu opowiedzieliśmy o tym dość sporo, więc zasady są tam no, wytłuszczone, możecie sobie to sprawdzić, poczytać, jeżeli się interesujecie tym. Natomiast w Puszczy Kozienickiej też są takie miejsca. Akurat nie to, ale w wielu miejscach naprawdę można sobie rozbić ten namiot legalnie na jedną, na dwie noce do 8 osób. Sprawdźcie informacje w poprzednim filmie.
A jeżeli chcecie do Królewskich Źródeł przyjechać samochodem na przykład, no to trzeba podjechać od strony drogi 737, tam jest parking. No i od tego miejsca 3 km taką asfaltową drogą, jak teraz trzeba iść. Ogólnie nie jest to daleko, natomiast no liczcie się z tym, że nie podjedziecie pod samą atrakcję. Mały sakwiarz.
Mamy jeszcze chwilę czasu do powrotnego pociągu. Podjeżdżamy kawałek dalej nad Radomkę. W popołudniowym słońcu nadrzeczne łąki wyglądają wyjątkowo pięknie.
Po Radomce można pływać kajakiem. To jedna z wielu mazowieckich rzek, która świetnie się do tego nadaje. W sąsiedztwie łatwym i przyjemnym spływem może być też Pilica.
Jak na porządną wyprawę przystało, kończymy ją lodem pod GS-em. Smacznego.
Dziękuję.
Tak, pamiętajcie, by zasubskrybować, trudne słowo, nasz kanał. Tam znajdziecie więcej inspiracji podróżniczych, także takich poradnikowych, jak wyruszyć na wyprawę, co spakować, jak znaleźć miejsce pod namiot. No i dzięki, że oglądaliście do końca. Trzymajcie się, cześć. Pożegnaj się.
Cześć.